Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Nie wiem, czy czekaliście na ten odcinek, czy nie, ale zapowiadałam, że taki będzie, a mianowicie odcinek o mojej kolekcji perfum Etat Libre D'Orange i przy okazji o takim podsumowaniu tych zeszłorocznych testów, dlatego że markę odkryłam tak naprawdę w zeszłym roku i to był w ogóle rok chyba cały poświęcony marce Etat Libre D'Orange. Przetestowałam ich sporo, zakupiłam aż 8 flaszek w sumie. Także bardzo się cieszę z tej kolekcji, bardzo lubię te perfumy, dalej będę chciała poznawać więcej, ale pomyślałam sobie, że to jest dobry moment, żeby nagrać właśnie takie podsumowanie, prezentację tej kolekcji, kilka słów w ogóle o samej marce, o tym, co myślę o tych zapachach. Także jeżeli jesteście ciekawi marki Etat Libre D'Orange albo też jesteście w niej rozkochani i chcecie po prostu o niej posłuchać, to oczywiście zapraszam do oglądania dalej. I tak jak mówię, markę odkryłam w zeszłym roku i zrobiłam taki przegląd według Fragrantiki. Według Fragrantiki marka ma w tej chwili 55 zapachów, to znaczy 55 zapachów jest w bazie Fragrantiki, o tak. Natomiast ja z tych 55 przetestowałam 28 w zeszłym roku, także przetestowałam, można by powiedzieć, więcej niż połowę oferty marki, więc mi się wydaje, że mogę już coś na temat w ogóle całego domu perfumowego powiedzieć od siebie. Mi się wydaje, że marka mocno bazuje na bardzo takim szokującym marketingu. Bardzo często ich perfumy, opis tych perfum jest właśnie zabarwiony jakimś podtekstem seksualnym albo jakimiś innymi podtekstami, które mogą być mniej lub bardziej szokujące, ale wydaje mi się, że to jest głównie tylko marketing, że same zapachy jednak są dużo bardziej noszalne, nie są aż tak bardzo szokujące. Mi się wydaje, że sam pomysł, sam opis zapachu może być ciekawy, jakiś czy to inspirujący, czy szokujący, czy jakiś inny, ale sam zapach mi się wydaje, że jest jak najbardziej noszalny. Chociaż z drugiej strony, jak sobie pomyślę, to każdy z tych zapachów, które przynajmniej ja mam, to zawsze ma jakieś takie drugie dno i może być albo odbierany w bardzo różny sposób przez inne osoby, albo w ogóle podczas noszenia na przykład potrafi pokazać jakieś tam swoje inne oblicze, czy to inną porę roku, czy w ogóle przy jakimś tam naszym odbiorze może po prostu się zmienić. Także jednak te zapachy nie są takie bardzo prostolinijne, jakby się mogło czasami wydawać. W większości one mają zdecydowanie jakieś takie drugie dno. Marka na rynku w ogóle istnieje już od 2006 roku i mówi się, że na początku te perfumy były takie bardziej właśnie szokujące, teraz one są już bardziej takie mainstreamowe. Nie wiem, czy ja się do końca mogę z tym zgodzić, może ten marketing w tej chwili już nie jest taki szokujący, jak kiedyś był, ale same zapachy moim zdaniem nadal są bardzo ciekawe i się też wydaje, że oferta marki jest tak bardzo szeroka, że naprawdę każdy może tam znaleźć coś dla siebie. No tak jak mówię, z tych 55 przetestowałam 28 i wydaje mi się, że one wszystkie były godne uwagi. Ja w swojej kolekcji mam 8 flakonów, 8, które mi się spodobały najbardziej.
Natomiast nie sądzę, żeby to było już wszystko. No, <laughs> mam jeszcze wciąż w tyle głowy jakieś zapachy, które mi się spodobały, o tym to na koniec, ale też nie chciałabym, żeby moja kolekcja w ogóle perfum zamieniła się teraz w kolekcję Etat Libre D'Orange, bo mówiąc szczerze, jestem bliska temu, bo tam naprawdę o czymkolwiek bym nie pomyślała, jakiekolwiek zestawienie perfumowe bym nie robiła, o jakiejkolwiek porze roku czy tematyce bym nie pomyślała, to zawsze mi przychodzi na myśl jakiś zapach Etat Libre D'Orange. Ta ich oferta jest naprawdę tak bardzo bogata, tak bardzo wszechstronna, że tam naprawdę mi się wydaje, że każdy znajdzie coś dla siebie, ale też te zapachy są na tyle wyszukane może, że naprawdę jeśli przewąchacie na przykład 2, 3 czy 4 zapachy, to może się okazać, że żaden tam się z Wam nie spodoba i się zrazicie do całej marki. A tymczasem mówię, oferta marki jest tak bogata, że wydaje mi się, że przewąchanie zaledwie tam kilku zapachów może być niewystarczające, żeby odkryć tam swoje perełki. O to mi chodzi. Dobra, nie wiem, czy taki przydługi wstęp jest tak naprawdę konieczny. No, mówię, ja jestem absolutnie fanką tych zapachów. Mam na razie w swojej kolekcji 8 zapachów. Na początku myślałam, że ja je ułożę tutaj w jakimś rankingu, ale naprawdę nie jestem w stanie. Nie jestem w stanie, bo każdy z tych zapachów jest według mnie wyjątkowy, każdy bardzo lubię, każdy ma dla mnie jakieś swoje inne przesłanie, inny vibe, na inną porę roku jest. Także nie potrafiłabym tutaj wybrać mniej lub bardziej ulubionych. Po prostu każdy <laughs> tak naprawdę lubię najbardziej. Także nie wiem, zacznę od tych, mam 5 większych butelek i 3 małe. Zacznę może od tych najmniejszych, o tak. Une Amourette, zapach inspirowany poematem o miłości. Każdy z tych zapachów ma oczywiście jakąś tam swoją historię. Mówiąc szczerze, nie zawsze się w tę historię wczytuję i nie każdą z nich pamiętam. Jedne mi po prostu zostają w głowie, inne nie. Tutaj po prostu wiem, że on jest inspirowany poematem. Samego poematu nie znam. I ten zapach to jest dziwak, chociaż mi się wydaje, że tak można powiedzieć o każdym z tych zapachów, a przynajmniej o większości. A dopiero co powiedziałam, że one są bardzo noszalne. Ale to może moja kolekcja jest taka, bo ja lubię dziwne zapachy. Słuchajcie, ten moim zdaniem to jest dziwak. To jest zapach taki korzenno-przyprawowy, ale on mi trochę się kojarzy z <laughs> jakimś zatęchłym schowkiem. Taką spiżarką, o nie tyle schowkiem, co jakąś taką spiżarką w starym domu, gdzie troszeczkę jest taka już zatęchła podłoga. Może tam były przechowywane jakieś przyprawy, ale też dostało się trochę wilgoci i to wszystko tak się, wiecie, zmacerowało z tym drewnem. Ale zdecydowanie czuć tutaj też takie przyprawy. I ja też tutaj czuję jakieś takie nutki kamforowe.
Nie wiem, czy zimą je czułam. Teraz wyraźnie czuję takie nutki kamforowe, przez to ten zapach wydaje mi się jednak taki trochę chłodny, bo na początku myślałam, że on jest raczej taki ciepło-słodki. Nie wiem, drzewny, przyprawowy, dziwny, <laughs> zatęchły. Chociaż miałam komentarze od osób, które pisały, że to jest ich ulubiony zapach z Etat Libre D'Orange, także jak to się mówi, każda potwora <laughs> znajdzie swojego amatora i tak chyba jest w tym przypadku. Mówię, dla mnie ten zapach jest dziwny, chociaż mówię, mi się on bardzo podoba, ale obiektywnie rzecz biorąc określam go jako dziwaka i absolutnie nie polecam zakupów w ciemno, bo nie wiem, czy jest sens w jakikolwiek sposób opisywać ten zapach, bo mam wrażenie, że cokolwiek nie powiem, to i tak nie będzie to oddawało tego zapachu i tak może Was też niepotrzebnie zrazić, no bo mówię, mi on się kojarzy z czymś takim zatęchłym, ale przy okazji on też ma takie nuty właśnie waniliowo-przyprawowe. Ja nie wiem, czy on do końca jest słodki. Raczej nie, ale raczej bym to powiedziała, że to jest zapach na jesień i zimę, bo jest ciężki. Jest dziwny, nie wiem. Nie wiem też, czy skręca bardziej w męską stronę, może delikatnie, przez te nuty takie kamforowe. Ale mi bardzo przyjemnie się nosiło ten zapach właśnie zimą, bo miał taki fajny ciężar, ale przy okazji nie był taki słodko ulepny, tylko miał jakieś takie ostrawe nutki. No nie wiem, przedziwny zapach. Kolejny to jest coś, czym jestem po prostu zachwycona i żałuję, że nie kupiłam większej butelki, ale jeżeli zużyję ten flakon, a jest duże prawdopodobieństwo, że go zużyję, to prawdopodobnie kupię, znaczy nie prawdopodobnie, na 100% kupię kolejny i wtedy już to będzie duży. I to jest Clean Suede. Słuchajcie, to jest w ogóle zapach, który wcześniej miał zupełnie inną butelkę i nazywał się Tom Finland. Natomiast nie wiem, czy, bo to była we współpracy z Tomem Finland, natomiast później nie wiem, czy to wygasła licencja, czy po prostu marka zdecydowała się przepakować ten zapach, no i zmienić nazwę, ale to jest, w każdym razie tak mówią ludzie, że to jest ten sam zapach, także jeżeli znacie Tom Finland, to to jest to samo, no powiedzmy. Dla mnie to jest jedna z najpiękniejszych skór, jakie wąchałam w życiu i jak najbardziej noszalna z kobiecego punktu widzenia, bo ja wiem, że skóra jest często odbierana jako zapach taki dosyć męski, natomiast mi się wydaje, że tutaj to jest nie tyle skóra, co właśnie zamsz i to robi tą największą różnicę. Ten zapach jest po prostu miękki, jest delikatnie pudrowy, delikatnie słodki, ale nadal jest to zapach skórzany, nadal jest to zapach uniseks. Absolutnie ja nie mówię, że ten zapach jest stricte damski, bo nie. Mi się wydaje, że tutaj ta skóra jest tak miękka, tak przyjemna, tak fajnie, delikatnie pudrowo-słodka. Mi się tak przyjemnie nosi ten zapach, a jednocześnie, no nie bez powodu nazywa się to Clean Suede, bo jednocześnie ten zapach jest taki czysty. Ale to nie jest taki zapach jakiejś, nie wiem, sklepu z galanterią skórzaną czy coś. Nie wiem, nie umiem tego w żaden sposób opisać, bo On mi się nie kojarzy nawet z jakimś ubiorem skórzanym, tylko z takim właśnie czystym, miękkim zamszem. Przepiękny jest ten zapach. Mówię, jedna z piękniejszych skór. Wiecie, jak ja w ogóle kocham skórę. Też mam kilka takich właśnie skórzanych perfum w swojej kolekcji, ale to jest dla mnie chyba numer jeden. Zresztą nie wiem też, gdybym miała zrobić jakiś ranking, czy by mi się udało, ale bardzo lubię ten zapach. Kolejny zapach to jest też coś, o czym też wielokrotnie już wspominałam, czyli La Fin Du Monde, czyli koniec świata. I to jest koniec świata oglądany w kinie. Przez to mamy tutaj zapach popcornu i prochu. Ten proch moim zdaniem tutaj jest dosyć mocno wyrazisty. Dla niektórych to może być na minus, może im się ten zapach nie podobać. Mi ten zapach podoba się bardzo. Dla mnie ten zapach jest z jednej strony taki właśnie słodko-słony, bo ja tutaj wyraźnie czuję ten popcorn, ale w tym samym momencie ten zapach jest tylko trochę słony, a bardziej słodki, może to jest słodki popcorn, nie wiem. Ale dla przeciwwagi właśnie jest tutaj taka cierpkość i taka ostrość tego prochu. Mi ten zapach niezmiennie poprawia humor, wprawia mnie w dobry nastrój, nie wiem, wywołuje uśmiech na twarzy. On mi się kojarzy w ogóle z książką. Ja miałam nagrać taki film Perfumy a książka, nie wiem, kiedy się do tego zabiorę. Dla mnie on jest bardzo abstrakcyjny. Sam pomysł końca świata oglądanego w kinie jest dla mnie pomysłem tak abstrakcyjnym, że przez to aż zabawnym, śmiesznym i sam ten zapach moim zdaniem jest no po prostu zabawny. No, dla mnie to jest taki zapach właśnie do oglądania Netflixa wieczorem pod kocem. Ja jakoś szybko przestaję czuć te perfumy na sobie, nie wiem dlaczego. Córka, kiedy ich używa, to czuję na niej te perfumy przez cały dzień. Za każdym razem, jak ona obok mnie przejdzie, wiecie, wróci ze szkoły, nie wiadomo po ilu godzinach, ja wciąż wiem, jakie perfumy ona na sobie ma tego dnia. Natomiast ja sama na sobie po jakimś tam czasie przestaję czuć ten zapach, ale nieważne, i tak go uwielbiam i też jeżeli uda nam się we dwie zużyć tą butelkę, to wiem, że na pewno odkupię kolejną i tym razem już duży flakonik, bo zapach jest po prostu rewelacyjny. Ok, kolejny dziwak to Jasmin Et Cigarette. Przedziwny zapach zielonego, świeżego jaśminu i świeżo otwartej paczki papierosów. Nie uważam, żeby to pachniało popielniczką, nie wyczuwam tutaj też stricte dymu papierosowego, tylko jest to właśnie taka świeża, dopiero co otwarta paczka papierosów. No i mówię, ten jaśmin, on jest tutaj taki zielony, taki jakby jeszcze z krzaka w ciągu dnia, może po deszczu. Nie czuć tutaj słodyczy. Dla mnie ten jaśmin nie jest taki Nie wiem, czasami jaśmin powoduje u mnie ból głowy, szczególnie jeżeli jest podany w jakiś taki słodki sposób, albo jest taki właśnie przedojrzały. A tutaj ten jaśmin jest taki zielony, przez co on mi się wydaje taki bardzo świeży. Dla mnie ten zapach jest stricte na wiosnę. Kojarzy mi się z szefową mafii, <laughs> to Wam już mówiłam. Nie wiem, też jest w pewnym sensie zabawny. Taki zapach przeciwieństw. No te cigarety tutaj są naprawdę bardzo fajnie wyczuwalne i tak jakoś kontrastują z tym jaśminem, że ten zapach naprawdę bardzo fajnie wybrzmiewa. Chociaż kiedy mówi się o tych nutach, sam ten pomysł wydaje się w ogóle absurdalny, natomiast to naprawdę działa i naprawdę ten zapach jest bardzo fajny, z takim też właśnie pazurem, nie jest taki zwyklak. Kolejny zapach to The Afternoon of a Faun. Zapach też, który jak kupiłam próbkę, to mnie z miejsca po prostu zachwycił i od razu pobiegłam kupić duży flakon. Słuchajcie, to jest szypr. Dla mnie to jest taki bardzo zielony szypr. Dla mnie to jest zapach mokradeł. To jest ten faun, który mieszka gdzieś na jakichś mokradłach. Tutaj czuć jakieś takie trawy, żuczki, jakąś taką rzeczkę niedaleko, może troszeczkę bagnisk, bo tutaj trochę wszystko jest takie przytęchłe, wyraźnie jest wyczuwalny ten mech dębowy. Mówię, ma tutaj brzmienie takiego klasycznego szypra, tutaj są takie nuty delikatnie zwierzęce, takie trochę siuśkowe nuty. Poniekąd mi się kojarzy właśnie z Chypre Charnel, ale Chypre Charnel jest zapachem dużo bardziej takim eleganckim, bardziej takim klasycznym, bardziej takim idącym trochę w stronę vintage. Tutaj tylko są takie konotacje tamtego szypru, może właśnie przez ten mech dębowy w bazie, nie wiem. Ale całość jest dla mnie taka bardzo zielona, ale to jest taka zieleń, właśnie mówię, takich trochę mokradeł, bagnisk, taka trochę zatęchła. Nie, na pewno nie jest to zapach też bezpieczny do kupowania w ciemno. Zresztą ja nie wiem, czy jakikolwiek zapach Etat Libre D'Orange jest bezpieczny do kupowania w ciemno, dlatego że te zapachy naprawdę potrafią być różnie odbierane przez różne osoby. Zaraz Wam powiem, o co mi chodzi. Ale tak, to jest zapach, jeżeli lubujecie się w szyprach, klasycznych szyprach, to myślę, że ten zapach będzie Wam się podobał. Naprawdę jest moim zdaniem niezwykły. I o co mi chodzi z tym, że potrafi na różnych ludziach różnie wybrzmiewać? Eau de Protection. To jest zapach różany. Dla mnie to jest taka, może nie do końca orientalna róża, ale coś na pograniczu. Bardzo dojrzała róża, na takiej drzewnej bazie, ale tutaj są jakieś takie też nuty metaliczne, no bo tutaj jest cała ta historia, że to jest to, wiecie, to dziewictwo oddane z tymi kolcami, z tą krwią i tak dalej. No i tutaj właśnie te nuty krwi, tak mi się wydaje, że te nuty takie metaliczne tej róży mają symbolizować tą krew Wiecie, wypływającą z tych pokłutych palców kolcami, no. <laughs> Ma symbolizować w każdym razie krew. I mi się wydaje, że ja tutaj wyczuwam takie nuty metaliczne, które mają jakąś taką konotację z tą krwią. Chociaż ja to sobie tutaj dopowiadam, wiedząc, jaka jest historia tego zapachu i tak dalej, ale wydaje mi się, że, nie wiem, ja jestem bardzo ciekawa, co Ania Perfumowa Bajka powie o tych perfumach, bo mi tylko napisała w wiadomości prywatnej, że ona tutaj wyczuwa, że to jest w ogóle dla niej trauma, <laughs> że wyczuwa jakieś nieprzyjemne nuty, nie wiem, nie będę opowiadać, bo niech ona sama o tym opowie. I dla mnie to był szok, dla mnie to był czysty szok, bo dla mnie ten zapach jest taki po prostu różany i to nawet nie jest jakoś tam szczególnie udziwniony czy wyszukany. Dla mnie ten zapach to jest taka dojrzała róża z drzewną bazą, z lekkimi metalicznymi nutami, bez w ogóle grama słodyczy i dla mnie ten zapach kojarzy się raczej wiosennie. Ja po niego chętniej sięgam wiosną, bo pomimo, że to jest taka fajnie dojrzała róża, tak jak ja lubię, z takimi czerwonymi płatkami, jeszcze z takim meszkiem na tych płatkach, to jednak jest jakaś taka świeżość w tym zapachu, która mi się kojarzy wiosennie. Natomiast nie ma tutaj w tym zapachu nic, co by sugerowało, że on mógłby być przez kogoś źle odebrany, a jednak jest. I o to mi chodzi, że w tych zapachach zawsze jest coś, co może być niespodzianką, na plus lub na minus, nie wiem, ale dlatego mi się wydaje, że one w ogóle nie są nigdy bezpieczne do kupowania w ciemno, nawet jeżeli komuś się wydaje, że są bardzo zwykłe, bardzo noszalne, bardzo przeciętne, to na pewno znajdzie się ktoś, dla kogo ten zapach będzie jakąś właśnie traumą. No zresztą tak samo też o Une Amourette też mi ktoś pisał, że ten zapach to była jego trauma perfumowa, a też miałam komentarz od kogoś, że to jest ulubiony zapach w ogóle z Etat Libre D'Orange. Także naprawdę te zapachy, nie wszystkie, ale niektóre z nich naprawdę mogą być bardzo polaryzujące. Nie wiem, czy na przykład Koniec świata może być bardzo polaryzujący, chociaż też ktoś pisał, że bardzo mocno czuje tutaj te nuty prochu i mu się to nie podoba. Także, tak jak mówię, żadne z nich nie jest bezpieczne w ciemno, żaden z tych zapachów nie jest udziwniony, a jednak jest na tyle wyszukany, że może być odbierany różnie przez różne osoby. Ok, kolejny, słuchajcie, zapach to jest też coś, co uważam za dziwaka. I to jest Archives 69. Również szokujący marketing, chociaż też słyszałam, że to jest w ogóle ulica i numer domu, przy którym znajduje się firma, czy tam znajdowała się kiedyś, także nie wiem, co z tego jest prawdą. Dla mnie ten zapach jest, i wiecie co, to jest pierwszy w ogóle zapach Etat Libre D'Orange, jaki kupiłam. I to jest też pierwszy, jaki ja poznałam. Ja pamiętam dokładnie, jak ja dostałam tą próbkę Kupiłam ją chyba w ogóle przy okazji też innych próbek, po prostu z ciekawości. Kupiłam tą próbkę, powąchałam i moja pierwsza myśl była taka: Boże, kto by mógł chcieć tak pachnieć? To wydawało mi się to po prostu okropne. I ta próbka przeleżała w moich próbkowych zbiorach, nie chcę Wam teraz skłamać, ale myślę, że około 2 lat, może 1,5 roku, może niecałe 2 lata. I przyszedł taki czas, że ja szukałam jakichś takich świeżych, chłodnych perfum. Chciałam coś chłodnego, chciałam coś świeżego, żeby nie było, no po prostu, żeby było takie chłodzące, odświeżające. I wtedy mi się przypomniało, że ja coś takiego miałam. Powąchałam ten zapach, no i nagle to było wręcz jakieś objawienie. To było właśnie to. I kupiłam te perfumy, świetnie mi się je nosiło i stąd też się zaczęła cała miłość w ogóle do marki. Ten zapach jest naprawdę bardzo dziwny, on jest taki bardzo kamforowy. Tutaj ta kamfora w ogóle, wiecie, ma pierwsze skrzypce, bardzo jest przez to chłodny, bardzo jest przez to taki medyczny jak gdyby. Nie wiem, jest czysty, jest chłodny, jest medyczny. No mówię, ta kamfora tutaj może się też, czy na pewno może się źle kojarzyć. Dziwne jest w ogóle używanie kamfory jeszcze w dodatku w takiej ilości w perfumach, bo obiektywnie rzecz biorąc ten zapach jest naprawdę bardzo dziwny. I ja wiem, że ten zapach wiele osób odrzuci właśnie tą kamforą, bo to pachnie dziwnie, no. Pachnie jak jakiś środek do dezynfekcji albo, nie wiem, jakaś mulina czy coś. Coś w tym stylu. Ale nie wiem, ten zapach się tak fajnie nosi. On jest taki chłodzący, taki świeży, taki jakiś, nie wiem, dodający w ogóle energii. Tutaj też jest w ogóle dużo pieprzu w otwarciu. On właśnie ma takie nuty, szczególnie tego tak z korka nie czuć, ale kiedy się go aplikuje, to te pierwsze otwarcie jest takie właśnie bardzo pieprzne, że aż do kichania wręcz. A potem dopiero dochodzą do głosu te takie chłodne nuty kamfory, aż takie trochę metaliczne. Nie wiem, dla mnie zapach jest przedziwny. Absolutnie w żaden niewłaściwy sposób mi się nie kojarzy. Wręcz przeciwnie, jest dla mnie idealny na lato, właśnie taki chłodny, taki ożywczy, dodający wręcz energii. Naprawdę fantastyczny zapach. I ostatni w mojej kolekcji to jest również, było nie było, dziwak, <laughs> Ghost, Ghost in the Shell. I to jest zapach inspirowany w ogóle anime czy mangą, nie pamiętam. Natomiast, no, tak jak mówiłam, to jest taki zapach inspirowany androidami, cyborgami, sztucznie wyprodukowaną ludzką skórą. I coś tutaj w tym jest. Z jednej strony tutaj są takie w otwarciu bardzo ostre, jak gdyby cytrusy, które mogą się kojarzyć już na pograniczu z jakimiś środkami czystości. Do tego wyobraźcie sobie jakieś takie nuty jak gdyby mleczne, może delikatnie skórzane i to wszystko na jakiejś jeszcze takiej piżmowej bazie. To naprawdę pachnie jak wyprodukowana ludzka, doszorowana, świeża skóra. Coś, co po prostu imituje taką świeżość, no.
Ten zapach też mi się wydaje jest taki delikatnie słodki przez te cytrusy. Dla mnie ten zapach jest bardzo letni. Ja tutaj przede wszystkim wyczuwam takie bardzo ostre cytrusy, które tak, one brzmią dosyć syntetycznie, no tak to ma tak brzmieć. Brzmią dosyć syntetycznie, ale przez to one też są takie bardzo dające takie super uczucie, wiecie, takiej czystości, takiej świeżości. Przez to mi się ten zapach bardzo dobrze używa właśnie latem, szczególnie kiedy jest gorąco. I w ogóle jak na zapach, w którym mi się wydaje, że nutami przewodnimi są jednak te cytrusy, to jest to zapach, który naprawdę siedzi na skórze przez cały Boży dzień. Nie wiem, jak to się dzieje, ale to są jedyne takie cytrusy, jakie ja znam, jakie ja poznałam, które naprawdę czuć na skórze przez cały dzień. Także bardzo dobra trwałość. Mówię, sam zapach, nie wiem, też może być różnie odbierany. Wiele osób go odbiera jako coś bardzo syntetycznego, właśnie jak jakieś środki czystości i tak dalej, ale mi się wydaje, że to jest ten pierwszy odbiór, że to potem fajnie się układa na skórze i daje wrażenie właśnie takiej czystości, świeżości, takiej cytrusowej świeżości. I przez to też jest też taki, nie wiem, dla mnie ten zapach też jest bardzo taki pozytywny, też taki, może dlatego właśnie, że kojarzy się jakoś tak letnio i wakacyjno. No nie wiem, i też sama butelka jest trochę inna, bo ona nie jest taka gładka, tylko ona też nie ma takiego meszku. Ja nie wiem, co jest na tej butelce, no. Ale ona nie jest taka nie jest taka gładka. <laughs> Jest taka jakby, nie wiem, zmatowiona, no. Tak jak to widzicie, takie to jest w dotyku. No. Takie wszystkie inne butelki są szklane, a to jest jakieś, znaczy też jest szklane, ale pokryte jakby czymś takim, nie wiem. Przedziwny zapach. Okej, słuchajcie, jeszcze na samo zakończenie powiem Wam krótko, jakie ewentualnie jeszcze zapachy mam na swojej chcieliście. Może nie na oficjalnej chcieliście na Fragrantice, ale mam gdzieś je tam z tyłu głowy i chętnie bym je dołączyła do swojej kolekcji. Tak jak mówię, blokuje mnie tylko to, że nie chcę, żeby po mojej kolekcji to było Etat Libre D'Orange, chociaż nie wiem, czy jest coś w tym złego, bo tak jak mówię, no jestem zafascynowana tymi zapachami, tą marką i w ogóle bardzo też czekam. To jest chyba jedyna marka, muszę Wam powiedzieć, no może z wyjątkiem jeszcze Cursed, ale jedyna taka bardziej mainstreamowa, no, bardziej znana marka, której ja naprawdę czekam na nowości. I teraz też no Nostos się pojawiło w sprzedaży. Nie wiem, myślę, czy by nie kupić 30 w ciemno, bo to jest zapach, który jest już na rynku od roku, ale on powstał we współpracy z Harrodsem, a teraz dopiero można go kupić na stronie Etat Libre D'Orange, także stanie się bardziej szeroko dostępny. No i widzę w ogóle, widziałam w zapowiedziach na ten rok 2025, że powstanie kolejny zapach z tej edycji, takiej z tych takich ładniejszych butelek, takich jak te Experimentum Crucis i tak dalej. Uruk coś tam. W każdym razie butelka jest taka zielona. No nie wiem, wygląda to bardzo ciekawie, jestem bardzo ciekawa tego zapachu, także czekam, aż się to pojawi. Na pewno będę chciała to przetestować. Natomiast tych zapachów, które już przetestowałam, to co ewentualnie jeszcze chciałabym włączyć do swojej kolekcji, to tak, na pewno to Po Mirabeau, Właściwie to oba te zapachy, które wyszły w zeszłym roku, to jest to Peau Mirabeau <laughs> i Story of Your Life. Oba te zapachy chętnie bym widziała w swojej kolekcji. Te Peau Mirabeau, czyli ten zapach z figą, rozważam zakup tego zapachu na lato, dlatego że widziałam go też w bardzo dobrych cenach, więc zastanawiam się, czy by go nie kupić, bo naprawdę mi się podobał. Pamiętam, że ten zapach w otwarciu pachniał trochę takim właśnie świeżym ogórkiem, a potem robił się trochę jak taka woda figowa, nie wiem, coś w tym stylu. Był bardzo świeży, to nie był taki słodko-figowy zapach jak na przykład Liam, czy ten od Kalotinis, ta figa, nie wiem, nie znam aż tak dużo zapachów figowych, ale to nie był taki typowo słodko-figowy zapach, tylko bardziej taki wodny, rześki, taki odświeżający. Naprawdę bardzo mi się podobał, także rozważam zakup tych perfum. No i też Story of Your Life. Ja wtedy mówiłam, że on jest troszeczkę niepotrzebny w mojej kolekcji, bo mam trochę inne podobne. To jest dla mnie taki trochę ten jabłkowy bursztyn, ale nie do końca, bo tam jednak czuć tą brioszkę. On jest taki trochę chlebowy, taki trochę gourmand, ale też nie za słodki. Naprawdę bardzo fajny, przyjemny zapach. Moim zdaniem idealny na jesień, na zimę. No nie wiem, też mi się bardzo podobał i być może taki mały flakon chętnie bym widziała w swojej kolekcji. Dalej bardzo mi się podobało Dangerous Complicity. Ten zapach nie jest jakiś niezwykły, przynajmniej testując go z próbki, bo być może, wiecie, po lepszych, głębszych testach kilkudziennych noszenia go, znalazłabym w nim drugie dno, tak jak w każdych z tych perfum tak naprawdę znajduję takie drugie dno, być może ono tam też jest. Ale mówię, to testowanie z próbek nie pokazało mi tego zapachu jako coś wyjątkowego, ale z drugiej strony był to zapach, który bardzo się idealnie wpisywał w moje gusta. On był taki trochę owocowy, trochę drzewny, trochę skórzany, coś w tym stylu. On się świetnie po prostu wpisywał w to, co ja wszystko lubię. Nie był za słodki, nie był też zbyt wytrawny, był bardzo komfortowy dla mnie do noszenia. Także bardzo mnie korci właśnie ten zapach. Dalej, Frustration. No Frustration to jest właśnie jeden z tych, w tych ładnych butelkach. Przepiękny jest ten zapach, tam są kasztany, ale to jest znowu coś takiego trochę kojarzącego się z Rosendo Mate No. 5 i z tymi wszystkimi takimi innymi ciepłymi, chociaż tam nie było nut kadzidlanych, ale też on nie był podobny do By the Fireplace, to było coś pomiędzy, taki właśnie ciepły, słodki, taki na zimę, taki otulający, jakiś przyprawowo-cynamonowy, przepiękny jest ten zapach. Ja po prostu nie wiem, czy ja bym go często, gdyby można było ten zapach dostać w jakichś mniejszych butelkach. Niestety te ładne butelki, one są zawsze tylko w 100 ml i też są dosyć drogie i po prostu nie wiem, czy ten zapach jest konieczny w mojej kolekcji, ale naprawdę ten zapach mi się bardzo podobał i wciąż go mam z tyłu głowy.
No i piąty już, ostatni, <laughs> to jest Like This. Ja zupełnie nie doceniłam tego zapachu, jak go za pierwszym razem wąchałam. Stwierdziłam, że w ogóle czegoś innego się spodziewałam, bo tam jest ta dynia. Ja myślałam, że ten zapach będzie jakiś taki, nie wiem, bardziej słodki, bardziej otulający, jakiś taki jesienny, a tymczasem to jest zapach raczej taki czysty. Ale wiecie co, ja już chyba dwu czy trzykrotnie wracałam do tego zapachu i on mi się coraz bardziej zaczyna podobać. Tak, on jest czysty i jest niby taki bardzo niezobowiązujący i być może nie zapadający w pamięć. Ja przynajmniej tak go za pierwszym razem odebrałam, ale w tym samym momencie znowu on jest tak przyjemny do noszenia, tak komfortowy, taki jakiś niemęczący na każdą okazję i tak dalej, taki naprawdę swojski, że naprawdę zastanawiam się, czy by sobie nie sprawić flakonu. Także to jest z tych wszystkich testów, mówię, które przetestowałam. Nie będę teraz wymieniać wszystkich perfum, które przetestowałam, bo bez sensu. Także jest cała playlista poświęcona oczywiście Etat Libre D'Orange, także jeżeli jesteście ciekawi moich testów perfumowych tej marki, to zapraszam Was do tej właśnie playlisty. Ja mówię, z tych wszystkich, co przetestowałam, te 5 mam gdzieś tam z tyłu głowy na swojej chcieliście. Zobaczymy, czy się spełni, czy się nie spełni, czy się zdecyduję na te zakupy, czy nie, jeszcze nie wiem, ale mówię, te 5 z tych wszystkich testów jeszcze zwróciły moją uwagę na tyle, że rozważam ich zakup. To by było na tyle, słuchajcie, jeśli chodzi o ten filmik. Ja czekam oczywiście na Wasze komentarze. Dajcie mi znać, czy są wśród Was również maniacy w ogóle Etat Libre D'Orange, czy lubicie tą markę, czy znacie, czy macie wiele perfum z tej marki w swojej kolekcji, czy może jakieś takie wybrane tylko pojedyncze perełki. Czekam oczywiście na Wasze komentarze. Mam nadzieję, że film był dla Was pomocny, że był miły w odbiorze, albo że przynajmniej miło spędziliście ze mną czas. Serdecznie Wam dziękuję, życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego tygodnia i zapraszam oczywiście do kolejnych filmów. Cześć!